Tak zwane pancerne smartfony to nisza, która w mojej ocenie jest bardzo słabo zagospodarowana. Nie oznacza, że nie znajdziemy tutaj perełek. Jedną z nich jest produkt polskiego producenta, który poza wzmacnianą konstrukcją, odpornością na pył, wodę czy upadki potwierdzone odpowiednimi normami, oferuje coś jeszcze. Hammer Construction dwa Thermal pięć G to solidny kawałek elektroniki użytkowej, któremu nie straszna praca w trudnych warunkach. Smartfon ma kilka cech, które wyróżniają go na tle konkurencji, ale czy to jest warte dwa tysiące czterysta dziewięćdziesiąt dziewięć złotych? Odpowiedzmy sobie. Zestaw jest ubogi, ale w dwa tysiące dwudziestym piątym roku będzie to rynkowy standard, więc nie ma co obrażać się na producenta za to, że w pudełku mamy tylko przewód U S B C. Według mnie dodatki sprzętowe skutecznie rekompensują brak ładowarki w zestawie. Nie wiem jak wy, ale mnie bardziej przekonują rozwiązania takie jak laserowy dalmierz, funkcja noktowizora czy kamera termowizyjna. Konstrukcja testowanego Hammera to połączenie tworzywa sztucznego, w tym gumy oraz metalowych wstawek, które są przykręcone do korpusu odpowiednimi śrubami. Wygląda to naprawdę dobrze. Sprzęt o wymiarach sto siedemdziesiąt dwa na osiemdziesiąt na trzynaście i pół milimetra jest naprawdę masywny i waży trzysta sześć gramów. Skłamałbym nazywając go poręcznym, natomiast za sprawą materiałów leży w dłoni pewnie. Grube krawędzie skutecznie chronią ekran podczas ewentualnych upadków. Właśnie, porozmawiajmy o odporności. Przede wszystkim mamy tutaj standard wojskowy M I L S T D osiemset dziesięć H, czyli nie mamy co obawiać się upadków czy poważniejszych wstrząsów. Mamy też normę I P sześćdziesiąt dziewięć, co cieszy. Jeśli chodzi o moduły, nie zabrakło N F C, Bluetooth pięć trzy oraz, uwaga, dwóch rzeczy, których się tutaj nie spodziewałem. Mowa o eSIM i pięć G. No brawo. Czy są tu braki? Pewnie. Każdy smartfon to sztuka kompromisów. Klawisze głośności mają lekki luz, co nie wpływa negatywnie na użytkowanie, ale trzeba mieć świadomość istnienia tych cech. Nie znajdziemy tutaj też złącza słuchawkowego audio jack trzy i pół milimetra na słuchawki przewodowe oraz głośnika stereo. Pojedynczy głośnik działa przeciętnie, ale to nie ma większego znaczenia, biorąc pod uwagę przeznaczenie smartfonu. W Construction dwa Thermal pięć G umieszczono panel I P S o przekątnej sześć przecinek pięćdziesiąt siedem cala i rozdzielczości dwa tysiące czterysta osiem na tysiąc osiemdziesiąt pikseli. Jak na I P S mamy tutaj fajną kolorystykę i dobre kąty patrzenia, aczkolwiek nie jest to AMOLED. Na plus jest odświeżanie częstotliwością stu dwudziestu herców, które zapewnia dobrą płynność animacji interfejsu. Szkło chroni warstwa Gorilla Glass pięć, które nie jest może tak odporne na zarysowania, ale świetnie radzi sobie z upadkami. Plusy? Dioda powiadomień, która dziś jest czymś niespotykanym, oraz tryb obsługi ekranu w rękawiczkach. Za biometrię odpowiada czytnik linii papilarnych umieszczony w przycisku zasilania. Działa szybko i sprawnie jak na tę półkę cenową, jest dobrze. Nad wydajnością czuwa MediaTek Dimensity sześć trzy zero zero, osiem gigabajtów RAM i dwieście pięćdziesiąt sześć gigabajtów pamięci na dane użytkownika. Mamy też miejsce na microSD, no kolejny plus. RAM możemy oczywiście powiększyć za pomocą swapu. W benchmarkach Hammer to średniak, natomiast w codziennej pracy spisuje się bardzo dobrze. To zasługa optymalizacji oprogramowania, a tutaj Hammer zrobił bardzo duży postęp. Wszystko jest poukładane z sensem i klarownie, intuicyjność stoi na bardzo wysokim poziomie. Oczywiście musimy przymknąć oko na nieprawidłowości w tłumaczeniach, gdzie niektóre funkcje są nazwane co najmniej dziwnie. Sprzęt pracuje pod kontrolą Androida czternaście i możemy spodziewać się update'u do Androida piętnaście, ale na tym koniec. No prawie, bo mamy jeszcze dwa lata wsparcia w postaci łatek bezpieczeństwa. Powiedzmy sobie jasno, wzmocniony sprzęt z termowizją i dalmierzem, który wygląda jak stworzony do ekstremalnej pracy, nie będzie mistrzem fotografii. Aparat główny to stoośmiomegapikselowa jednostka z szerokim kątem, niestety bez stabilizacji. Zdjęcia są akceptowalne, natomiast autofokus nieco się gubi, a kolorystyka bywa zbyt ciepła. Co ciekawe, w nocy jest całkiem nieźle, oczywiście w ujęciu tego, jak aparat główny sprawuje się w dzień. trzydziestodwumegapikselowa kamerka na froncie radzi sobie całkiem sensownie. Czasami potrafi przepalić scenę, ale nie bądźmy drobiazgowi. Wideo może być realizowane w rozdzielczości dwa K i tutaj mamy lepszą jakość niż w przypadku zdjęć. Brak stabilizacji doskwiera, ale jeśli nie robimy dynamicznych ruchów, efekt może cieszyć.
A tak wygląda obraz z przedniej kamerki. Myślę, że jest całkiem ok, przynajmniej jak na tego typu urządzenie.
Bardzo spodobała mi się funkcja Night Vision, która jest niczym innym jak noktowizorem. Działa to na podczerwień i pozwala rejestrować obraz, tak jak na przykład kamerki przydomowe. Kolejna sprawa, kamera termowizyjna. Dla mnie mistrzowskie rozwiązanie, które sprawdzi się przy remontach, na budowach czy przy testowaniu sprzętu. Wizję można łączyć z obrazem z kamery, co poprawia ostrość. Aplikacja do obsługi termowizji jest wysoce konfigurowalna, możemy dopasować do siebie wiele elementów pomiaru. Jeśli chodzi o dalmierz laserowy umieszczony na frontowej części ramki, działa nad wyraz sprawnie i widzimy tutaj taki osobny laserowy wskaźnik. Bateria? Tutaj Hammer naprawdę zaszalał. Mamy ogniwo sześć tysięcy pięćset miliamperogodzin. U mnie pozwalało to wykręcić osiem godzin sotu, czyli od półtora do dwóch dni pracy. Ładowanie mocą trzydziestu trzech watów trwa ponad dwie godziny. No, mamy jeszcze ładowanie indukcyjne i to nawet ciekawy dodatek. No dobrze, ale czy warto? Słuchajcie, super bateria, kamera termowizyjna, dalmierz laserowy i wzmacniana konstrukcja. No z tym nie można się pomylić. Aparat jest przeciętny i mamy tutaj luzy na przyciskach do regulacji głośności, ale z wad to chyba tylko tyle. Jeśli więc szukacie tego typu sprzętu, polecam. Linki do sklepów znajdziecie w opisie. Nie zapomnijcie zostawić łapki w górę i subskrypcji. Dzięki, cześć!